Maciek? To jest Maciek?
To jest Maciek. Damian jest tam, nie widać go, a to jest Maciek.
Cześć Maciek. Maciek, Maćku.
Maciej, właściwie.
Maciek.
Tak się przedstawił, że jest to Maciej.
On się przedstawił?
Tak.
Zaprosiłam dziś do nagrania podsumowania tygodnia Piotrka z Astrofazy. No niestety schudł trochę za bardzo. Możecie zobaczyć, że ta dieta średnio mu służy. Sami zobaczcie, jakie ma chude nóżki, chudą szyjkę. Przepraszam.
Zapomniał o dniu nóg.
Zapomniał o dniu nóg. <laughs>
To nie ja, ja nogi mam dobre. Ja pamiętam o dniu nóg, zawsze.
Zwłaszcza niedługo, jak wprowadzimy treningi.
Tak, mamy wprowadzić treningi. Już się trochę obawiam, boję. <laughs> Zobaczymy.
Zrobimy to na pewno dobrze. Witam Cię w takim razie na moim kanale tym razem.
Cześć, witam Cię serdecznie.
<laughs> Powiedz mi, jak się czujesz po tych 4-5 tygodniach w zasadzie, bo no fajnie by było to usłyszeć od Ciebie.
Właściwie, no, 4 czy 5 tygodni. 5 już, teraz już piąty mija.
5 tygodni mija teraz, tak. Nie mamy jeszcze, no tak, to idzie do piątki.
No tak, teraz będzie piąty tydzień. Bardzo dobrze, wiesz, bardzo dobrze się czuję pod wieloma względami, tak jak zresztą nagrywałem Ci tam w tych filmach, które wysyłałem i wrzucałaś to tydzień, że oprócz tego, co tak najbardziej widać, czyli te prawie 12 kg, 11 tam z kawałeczkiem, które zeszło, to widzę też wiele innych takich sytuacji, które się poprawiły.
Mhm.
Chociażby na przykład te moje bóle wątroby, tak? Czy tam tych okolic gdzieś, na które uciskała. To zniknęło zupełnie. Nie mam czegoś takiego. Jak się schylam, nie czuję takiego ostrego bólu nagle, jakby mnie ktoś tam szpikulcem poczęstował.
Mhm.
Zgagi wszelkiego rodzaju. Miałem przecież non-stop, prawda? Gdzieś tam w nocy czasami nawet ciężko było spać, bo miałem takie zgagi. Nie pamiętam, co to jest zgaga w tym momencie, więc że jakiś tam refluks, który może się zaczynał robić, zniknął.
Okej.
Jasność taka umysłu przede wszystkim, fajnie mózg działa, zupełnie na innych obrotach, tak jak powinien, mam wrażenie, że nie jest zamulony, nie ma tak jakbyś piasek sypnęła gdzieś tam w tryby, tylko dosłownie wszystko jest ładnie nasmarowane, wszystko ładnie chodzi.
Mhm.
To są takie rzeczy z dietą gdzieś tam związane, znaczy z tymi zaleceniami żywieniowymi, które od Ciebie dostałem. Natomiast jeszcze oczywiście w grę wchodzi też ten cykl dobowy uregulowany, bo się kładę wcześniej spać, wcześniej też wstaję. I jestem bardziej, jak to się mówi, taki no efektywny, tak, w tym co robię, bo i więcej czasu mam na pracę. Okazuje się, że jednak rano równie efektywnie można pracować co gdzieś tam wieczorem, albo bardziej nawet efektywnie.
Albo bardziej efektywnie, no.
Można sobie wszystko gdzieś tam pokończyć, gdzie ludzie dopiero niektórzy wstają, a ja już mam część rzeczy zrobionych i to jest naprawdę fajne. Druga rzecz, też mi to właśnie to jest to, że 1000 rzeczy przychodzi naraz do głowy i trzeba tak jakoś je spróbować zapamiętać, więc jeszcze pracuję nad tym, żeby tą pamięć krótkotrwałą sobie poprawić.
Szybciej niż wypowiadasz.
Natomiast to, co jeszcze jest ważne w tym wszystkim, To jest to, że to uczucie głodu jakby mi nie towarzyszy. Nie mam już takich zjazdów, gdzieś tam ten cukier spadał i po prostu było, mięśnie drżały.
Mhm.
Miałem wrażenie, że zapaść jakąś zaraz będę miał, zemdleję albo coś w tym guście.
Mhm.
Nie było czegoś takiego. Kolejna rzecz, to też gdzieś tam chyba mówiłem, to była choroba, bo miałem akurat, to było fajne, że gdzieś tam się rozchorowałem też w trakcie tego wszystkiego, bo widziałem jak fajne, dla mnie z punktu widzenia takiego, wiesz, badawczego było fajne, bo widziałem, jak zupełnie inaczej ta choroba przebiegała niż poprzednio, niż te jakieś tam, które miałem, bo ja bardzo często chorowałem na jakieś tam właśnie przeziębienia, jakieś tam bóle gardła i tak dalej.
Fajne. Okej. Okej.
I tutaj pierwszego dnia myślałem, że się przekręcę, dosłownie. Nie wiem, czy to przez to było bardziej wzmożone, czy po prostu akurat tak tym razem było, bo to był moment, jak sobie palec uszkodziłem, już mniejsza o większość o historię, ale uszkodziłem sobie palec, no i jeszcze nie pojechałem z nim do szpitala przez jakieś tam 2 dni.
Mhm.
Weszła mi właśnie gorączka, weszły mi ten, ja nie wiedziałem, czy to od tego, czy jakieś złamanie, czy coś, prawda, czy po prostu jestem chory.
Mhm.
Okazało się, że to była jakaś choroba. I wręcz do tego stopnia, że gorączka mi pod 39 i parę wskoczyła, ja zazwyczaj nie mam aż takich wysokich temperatur, no to pojechałem gdzieś tam do szpitala z tym palcem, mówiłem, że jakaś temperatura od złamań się może pojawić, więc myślałem, że może to to.
Mhm.
Okazało się na szczęście, że ani nie złamanie, że to po prostu jakaś tam grypa. I co? I dużo szybciej się skończyła. Dużo szybciej skończyła się i dużo łagodniej to wyjście trwało, bo zazwyczaj to było tak, że no ja faktycznie przez te 4-5 do tygodnia nawet to po prostu byłem no nie do życia przy takich chorobach.
Mhm.
Tutaj trwało to wszystko 2 dni, mniej więcej 2,5 dnia, gdzie ten jeden dzień był taki, no naprawdę ta temperatura szalała, góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Okej.
A później wieczorem nagle zaczęło odpuszczać, gdzie zazwyczaj wieczorem się nasilają przecież te wszystkie te objawy.
No tak.
Mi wieczorem zaczęło to odpuszczać, patrzę, już jest 37,7, więc co prawda dalej temperatura, przy której mężczyzna umiera, <laughs> ale 37,7, a nie 39 z kawałkiem.
Tak.
I później za chwilę już 36,6 i bardzo fajnie było.
Czyli jakby ten układ odpornościowy dobrze funkcjonuje, jakby funkcjonuje lepiej.
No, takie mam wrażenie, że lepiej. No na pewno, znaczy lepiej, bo też dlaczego zachorowałem, bo można powiedzieć, a prawda, tutaj jest chrzanią, że dobrze, że wszystko, a chory był, nie?
Te.
No po pierwsze zdarza się, bo była tak, załamanie tej pogody, duża amplituda temperatur, więc to ja wiem, że masz podejście, że <laughs> od zimna się nie, od chłodu, od wiatru się nie choruje, ale wiesz, no taka nagła zmiana, że mamy 20 parę stopni i nagle mamy 10, a się wychodzi w podkoszulku, to jest jakiś tam szok na pewno dla organizmu i na pewno też jakoś tam musi zareagować w ten czy inny sposób.
No tak.
To była raz. Dwa, byliśmy wtedy przecież na wyjeździe, akurat na łazikach europejskich, Więc też niedobory snu, więc też jedzenie no, było nie w porach, tak jak zawsze jadłem, tylko jak był czas, to wtedy się jadło. I też nie to, co bym chciał jeść, tylko to, co było dostępne.
Alkohol.
Alkohol jeszcze w dodatku do tego doszedł, więc no ten układ odpornościowy jakoś tam sobie osłabł na pewno. No i dużo ludzi gdzieś przychodziło, więc ktoś jakiegoś bakcyla przyniósł, wirusa i tyle prawdopodobnie. Ale dużo szybciej wyszedłem z tej choroby, gdzie tak nie było nigdy, bo mówię, no mam doświadczenie w chorowaniu na takie właśnie jakieś tam przeziębienia i to się wlekło. A to było raz ciach po sprawie, tak bardziej, ale konkretnie, ale wiesz, od razu poszło, nie?
Mhm. Konkretnie. No. Mhm. A jakieś problemy albo trudności w te 5 w zasadzie już tygodni napotkałeś, albo jest coś dla Ciebie, co jest jeszcze dla Ciebie trudne do zastosowania, wprowadzenia?
Mhm. Wiesz co, tak na pierwszy rzut myśli to chyba nie. Nie miałem problemu z tą ketoadaptacją, bo ostatecznie wyszło tak, że z tej niskowęglowodanowej poszliśmy w keto, bo dobrze organizm to przyjął, więc nie miałem problemów z tym, żeby wejść w to, czyli nie było żadnego tego keto flu, o którym często tam można posłuchać i poczytać.
Tak. Tak. Tak.
Nie było jakichś tam energetycznych problemów, <laughs> energetycznych aury, <laughs> jakichś tam problemów z gospodarką energetyczną w organizmie, nie było zjazdów żadnych takich energetycznych i tak dalej.
Mhm. <laughs> Mhm.
Wręcz bym powiedział, że organizm nagle stwierdził, o, w końcu coś dla mnie, w końcu coś, z czym mogę pracować i jest to dobra dieta dla mnie, mam wrażenie.
Mhm.
Nie mam trudności, nie mam tak, że o Jezus, nie mogę zjeść tam, prawda, nie wiem, pączka czy coś. Zupełnie mnie to nie, tu mam pączkarnię, pizzerię w pizzy, w piwnicy, zapachy są, to wszystko.
To jest piękne. No.
Raczej, wiesz co, podejrzewam, że społecznie prędzej bym coś takiego zjadł, jak ludzie by na pizzę szli ze znajomymi, to żeby nie wydziwiać gdzieś tam, jak zakończymy ten pierwszy etap i uregulujemy wszystkie takie te problemy, które gdzieś tam w organizmie były, no to na pewno to nie będzie tak, jak będziemy szli gdzieś tam w weekend na pizzę, no to sobie po prostu zjem jakąś tam ilość tejże pizzy, <laughs> może nie za dużą.
Mhm.
Ale to nie jest tak, że kurczę mnie skręca, że zaraz aplikację, co by tutaj wyszukać i tak dalej.
Tak.
Chociaż jak byłem chory, to skorzystałem z knajpy, z zamówienia, ale zamówiłem sobie rosół.
Okej.
Bez makaronu poprosiłem rosół i przywieźli mi i naprawdę też mi jakoś tak pomógł. Czy fajnie rosół działa? Po prostu jest smaczny i tak się człowiek lepiej czuje, rozgrzewająco właśnie, nie?
Rozgrzewające troszkę. No. Myślę, że najlepszym wyznacznikiem tego, jak się czujesz, jest to, że nie czujesz, nie męczysz się tą dietą, tymi zaleceniami, bo najgorzej jest, jak dobieramy sobie, albo ktoś nam dobiera taką dietę, gdzie po prostu czujemy, że 2-3 dni i koniec, no i muszę wrócić do starych nawyków, bo się męczymy pod każdym, jakby, w każdym kontekście, bo zarówno jeżeli chodzi o smaki, ale też jeżeli chodzi o ilość posiłków, o sposób przygotowywania, to co mówiłeś, że 5 posiłków dziennie kiedyś jadłeś i stałeś półtorej godziny w kuchni, żeby przygotować posiłki, dla Ciebie to było słabe, dla kogoś innego mogłoby to być super, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Więc jakby to jest kwestia dopasowania.
Tak, wiesz, powiem Ci, że no to dosłownie tak, to dla mnie jest idealnie dopasowane i większość posiłków, które jem, jestem w stanie przygotować w kilka minut dosłownie, nie wiem, 5 minut czy coś, no nie wiem, 10 minut może, jeżeli robię turbo jajecznicę z różnymi rzeczami, bo tam trzeba po kolei, no nie no, ryba to jest tam, wiesz, ryba to już jest wyższa szkoła jazdy, bo ryba to jest już tam powiedzmy 40 minut nawet, bo to trzeba ją upiec.
Albo rybę. Mhm. Okay.
Ale jeżeli chodzi o inne posiłki, tak jak na przykład właśnie ta jajecznica czy sałatka, to już w ogóle jest bardzo szybkie, bach, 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 tniemy i gotowe, a przez pół dnia ja na niej jadę i ja nie jestem głodny.
Mhm.
To jest najfajniejsze w tym wszystkim.
No, to jest dużo kalorii, jakby duży
Mhm. Tak, sałatki z serem, z jakimś tam łososiem, często rybą tłustą, z oliwą, z olejem MCT, tym silnikowym <laughs> olejem.
z oliwą. Silnikowym. Maciek? To jest Maciek?
To jest Maciek. Damian jest tam, nie widać go, a to jest Maciek.
Cześć Maciek. Maciek, Maćku.
Maciej, właściwie.
Maciek.
Tak się przedstawił, że jest to Maciej.
On się przedstawił?
Tak. Słuchaj, widziałem dużo komentarzy też u Ciebie. Bardzo, bardzo mi się podoba, że pod tymi filmami, które tutaj wrzucasz z naszego tutaj wspólnego działania, ludzie gdzieś tam też poszerzają wiedzę, bo pytają się o różne rzeczy w swoim kontekście.
Mhm. Tak, to jest na pewno fajne.
No.
Natomiast pojawiło się troszkę zarzutów, może takich komentarzy, że na pewno będziesz miał efekt jojo, bo w 5 tygodni spadło nam tobie 11 kg.
Mhm.
Więc <laughs> tak, nogi.
Na nogi <laughs> zrzuciłem odważnik 10 kilo.
No, ale generalnie to już podkreślałam w poprzednich filmikach, ale myślę, że warto to podkreślić, że na początku przy dużej masie ciała tak może być. Jakby to jest, no woda, glikogen to jest jedno, ale też ta kwestia, że szybciej na początku organizm zrzuca tą tkankę tłuszczową, no bo nadmiar tkanki tłuszczowej nie jest niczym zdrowym dla organizmu, więc wiadomo, że on na początku to będzie dość szybciej reagował, natomiast później to będzie zwalniało i to już widzimy od tym piątym tygodniu, już to zwolniło.
Mhm.
Więc jeżeli chodzi o efekt jojo, nie mamy się czego na razie obawiać, bo po pierwsze nie spada w tobie prawie wcale tkanka tłuszczowa, po drugie dorzucimy zaraz trening oporowy, co powoduje...
Mhm. Tkanka mięśniowa.
A co powiedziałam?
Tłuszczowa.
Że to nie spada?
Chyba mi spada.
Tak, spada Ci tkanka tłuszczowa, ale mięśniowa prawie wcale.
Mhm.
A za chwilkę dorzucimy jako drugi czynnik taki ważny, znaczy drugi, jeden z kolejnych, trening siłowy, trening oporowy, który też pokazują badania nawet to, że ludzie na bardzo niskokalorycznych dietach, kiedy wprowadzają trening oporowy, ta masa mięśniowa się utrzymuje na prawie stabilnym poziomie.
Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo ważne. Nie wprowadzaliśmy od początku, bo to by było za dużo stresorów nowych dla Ciebie.
Mhm.
Kiedy już jesteś tak z dietą trochę zaprzyjaźniony, myślę, że to jest dobry moment, żeby wprowadzić właśnie ten trening siłowy.
Mhm. To teraz będzie już w ogóle Hulk, nie? Bo jak tak nie ćwiczyłem, miałem 70 kilo prawie masy mięśniowej, to już.
<laughs> Tak, no.
<laughs> Bo się okaże, że będę na końcu naszego tutaj działania też ważył 120 <laughs> tylko w mięśniach, nie?
No, będziesz kulturystą. To zaraz może cię zgłosimy na jakieś zawody.
Może tak, wiesz, koniec astrofazy, gość będzie jeździł w galotkach krótkich <laughs> po konkursach.
<laughs> Zrobisz ten kanał Fit.
Mister Universe.
<laughs> Kanał będzie Fit Astro.
Astro Fit Faza.
Astro.
Fit Faza. Muscle Faza.
Tak, o Boże.
Zresztą dzisiaj, kochani, bicki.
<laughs> Kosmiczne bicki.
Nie no, nie będę Robertowi Burnejce robił konkurencji, bo on przecież się zajmuje mięśniami na YouTubie w Polsce.
No tak. No tak. Wracając do efektu jojo. Efekt jojo tak zwany czasem też może być wynikiem tego, <laughs> że masz jojo i że generalnie na przykład jest problem z tarczycą, tak?
Efekt jojo.
Czyli że jest pogorszona praca tarczycy w wyniku długotrwałej diety bardzo niskokalorycznej. Czyli to jest raz, a dwa, tak jak powiedziałam, utrata tkanki mięśniowej, przez to szybciej tyjemy po diecie, bo straciliśmy dużo tkanki mięśniowej, nieprawidłową dietą, brakiem aktywności fizycznej i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc no nie ma co się obawiać na tą chwilę, tutaj nie ma szans, żeby był ten efekt jojo, chyba żebyś nagle zaczął się fast foodami objadać, ale mówimy o powrocie do normalnej diety.
Mhm.
Więc w momencie, kiedy liczę na to oczywiście, że tak zbudujemy Twój metabolizm, że tak to nazwę, ale generalnie właśnie poprzez włączenie treningu oporowego, no i poprzez umiejętność stosowania dobrych nawyków żywieniowych, jakby wyrobienie nawyków żywieniowych, że docelowo nie będzie tak, że dziś kończysz dietę, to jest uroczysty koniec diety i od jutra wracasz do starych nawyków.
Mhm. <laughs> Tort! <laughs>
No bo to chodzi o to, żebyś dojść do tego, że te nawyki są dla Ciebie codziennością, normą.
Nie, to nie to. Ale ja nie odliczam. Wiesz, to jest najlepsze, że po pierwsze nawet nie ustaliliśmy czegoś takiego, że nie wiem, że dieta kończy się tego.
O to chodzi. Tak.
Bo to nie jest tak, że jestem na diecie. Ja nie czuję, że jestem na diecie. Po prostu jem smacznie i dużo wbrew pozorom jem.
Mhm. No.
To nie jest tak, że ja tam o Jezus, sałatka, prawda, tam jakieś, nie wiem, 3 pestki grejpfrut, nie grejpfruta, tylko tego granatu do tego i tak dalej.
Chodzisz głodny. Tak.
Bo niektórzy tak widziałem, że właśnie tak wyglądają te diety, no to jest jakiś absurd totalny. Moja jajecznica to wygląda tak, jakbym dla rodziny, wiesz, po prostu zrobił. No też tą masę mam dużą po prostu i to też jakby z tego też wynika na razie. To też będzie pewnie tam, chociaż nie wiem, no to wszystko będzie zależało tak naprawdę, nie?
Od tkanki mięśniowej sporo.
Właśnie, natomiast robię sobie całą patelnię <laughs> wręcz jajecznicy, gdzie normalnie to można by było rodzinę obdzielić tym i ja to jem i na przykład starcza to, nie wiem, do godziny 16, gdzie jem drugi posiłek i właściwie nie jem nawet trzech posiłków, bo w dwóch posiłkach mi się zamyka powiedzmy tam większość tego, co potrzebuję.
Mhm. To też warto podkreślić, że to był Twój wybór, bo ja Ci zaleciłam 3 posiłki, ale ostatecznie się okazało, że niepotrzebne są 3.
No, tak. Ale ja się, no tak, ten trzeci to już na siłę bym musiał wpychać.
No.
W ogóle nie jestem głodny, o godzinie 16, 17 zamykam okno żywieniowe i do godziny tej tam, nie wiem której, w zależności od tego jak tam mam 10 chyba, czy 11, czy coś takiego, nie wiem, wcześniej.
No. Rano. Wcześniej chyba też czasem, nie?
No, trzeba by było policzyć, nie pamiętam, wiesz, to jakoś tak odruchowo po prostu wiem.
Ale starasz się około trzymać...
Jeżeli o 16, 16, bo to mam 8:16, tak?
Okej.
Czyli tak, no to mniej więcej tak jakoś właśnie. Około 10 gdzieś tam jem.
No, ale też warto podkreślić, że to jest jakby taki wyjściowy twój punkt, ale że zdarzają się dni, kiedy robisz od tego jakieś drobne odstępstwa i też jest okej, nie?
Mhm. Jasne, jasne, to nie jest tak, że właśnie o to chodzi, że ja sobie nie narzucam tego tak, prawda, że stricte. Dzisiaj czuję się inaczej, to zrobię inaczej, tak?
Mhm. Uczysz się słuchać organizmu.
Tak, nie mam czegoś, na szczęście nie mam czegoś takiego, że węgli potrzebuję, że nagle, nie wiem, muszę zjeść pączka. No nie mam czegoś takiego po prostu, tak jak mówiłem, jest tu pizzeria, nie czuję zapach, nie, zupełnie mnie do placka nie ciągnie, gdzie wcześniej to wystarczyło zapach jak pies Pawłowa od razu, proszę, podwójny ser.
No. Zapach. No tak.
To jeszcze nie tak źle, ale podwójne ciasto <laughs> na przykład.
<laughs>
Więc nie mam tego zupełnie i to mnie cieszy. Poza tym też fajne obserwacje mam ze słodkimi rzeczami, w smaku słodkimi rzeczami. Jakiś tam zjadłem taki batonik niskowęglowodanowy z racji tego, że nie miałem jakby dostępu do pożywienia innego w tym momencie. No i kurczę, on był naprawdę niskowęglowodanowy, tak tam się patrzyło i bez cukru, i bez niczego, a był tak dla mnie słodki w smaku, po prostu w odczuciu, że aż mnie dosłownie troszkę zemdliło, znaczy tak zmuliło smakowo. Mdły strasznie był. Czy na przykład czekolada jakaś taka gorzka, która no kiedyś to się wydawała gorzka, a teraz biorę czekoladę 85% i jak zjem kostkę takiej czekolady, to mam wrażenie, że po prostu jest łyżka cukru w tym.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc strasznie się tak jakoś wyczula język na te słodkie klimaty, a jednocześnie nie potrzebuję tego.
Świetnie, no. Mhm.
Gdzie wcześniej naprawdę na przykład, nie wiem, czy kojarzysz takie coś, co się nazywa oponka.
No jak nie?
Zajebiste są oponki.
<laughs>
Lubię. W każdym razie nie mam na nie ochoty. Mimo że ostatnio jak zawsze było tak, że były mniej więcej 3 na sklep, <laughs> nie wiem dlaczego, czy to jest po prostu jakiś niedobór w Płocku, przydział i zawsze brałem od razu wszystkie.
Przydział.
Mówię, no i po trzeciej może dopiero poczułem jakąś taką sytość z tego, że zjadłem coś słodkiego, że poczułem, że zjadłem coś słodkiego.
Mhm.
Gdzie teraz zjadłem batonika, kostkę czekolady, niesłodkiej de facto, tak, tam 80 czy 70 ileś procent.
70%. <laughs>
I miałem wrażenie, że po prostu mam na miesiąc mi wystarczy tego słodkiego smaku.
No, no, to jest niesamowite.
W ogóle mnie nie ciągnie do tego. To jest coś.
To jest niesamowite. Ja sama mam też takie doświadczenia, że kiedyś potrafiłam zjeść pół kilograma daktyli w godzinę i ja się czułam, no spoko, w miarę słodko.
Mhm.
A teraz tak samo, no jakby zupełnie inne podejście do, jakby w sensie, i to nie jest to, że się katujesz, że nie mogę tego zjeść, tylko że faktycznie nie chcesz i to jest chyba najpiękniejsze.
Mhm. Mhm. Zapach daktyli. To jak jakiś film brzmi. <laughs> Czuję się samym zapachem. Jak słodko.
Tak, ale poniekąd tak jest, no.
No, coś w tym jest. Nie, to jest fajne, że nie mam po prostu potrzeby i nie ciągnie mnie do węgli jakoś.
No.
Bardziej mi się tam majonez spodobał, nie? W ogóle to, że majonez mogłem zjeść po tylu latach. Serio, wiesz, ja nie jadłem majonezu od 6 lat, 5, 6 lat, coś takiego. Ja już zapomniałem, jak smakuje majonez i nagle, hej, mogę jeść majonez.
Możesz jeść wszystko. Możesz jeść i oponki, możesz je wkomponować w dietę, nie?
Tak, no na razie nie, bo na razie jakby mamy taki profil, ale oponek na oponki nie mam ochoty, natomiast na majonez tak.
Tylko... Znaczy, tak. Właśnie <laughs> No bo to tak jest, jak wchodzimy w dietę bardziej niskowęglowodanową, mamy bardziej ochotę na ten tłuszcz, a jakbyś był na diecie wysokowęglowodanowej, miałbyś bardziej ochotę na te węglowodanowe produkty.
Mhm. Mhm. Tylko właśnie widzisz, muszę uważać też, żeby w drugą stronę nie pójść, mam wrażenie, bo ja mam taką tendencję, mam wrażenie, że mam taki gdzieś tam ten umysł czy ten mózg tak skomponowany, że bardzo łatwo mi wpaść w skrajność i za chwilę bym codziennie słoik majonezu zjadał, a to niestety przekroczyłoby ilość kalorii.
No. Mhm. Skrajność.
To też jest coś, na co trzeba zwracać uwagę.
Nie, nie, nie. To jest dodatek mały do Ciebie, tak? Jakby to nie jest coś, że to jest idealny produkt w Twojej diecie, to jest mały dodatek, łyżka.
Dokładnie. No. Dlatego nie kupuję majonezu, bo to jest jak teraz dla mnie majonez jest jak cukierki, nie?
<laughs> Tak.
Więc wiesz.
Tak, no i to jest okej. I to jest okej, natomiast no mówię, no cały czas warto podkreślać, że droga, jaką idziemy, nie jest jakby jedyną możliwą.
Mhm. Mhm.
Natomiast jak widać, no u Ciebie droga niskowęglowodanowa się bardzo fajnie sprawdza. Natomiast no, to nie jest jedyna droga. No muszę to podkreślać w każdym filmie niestety, ale no myślę, że warto, żeby ludzie wiedzieli, nie?
Mhm. No tak, ludzie nie słuchają. Wiesz, i tak będziesz miała dużo komentarzy, podejrzewam, takich gdzieś tam, że ale to przecież nie jest jedyna droga.
Przecież insulinooporność nie jest związana z węglowodanami i koniec.
No tak, no tak, no tak.
Jakby to, ale też odpowiadałam w poprzednim filmiku, więc tak,
No tak, tak, no.
personalizacja. Nie ma jednej odpowiedzi.
Personalizacja. Na mnie to działa, na kogoś to nie zadziała, tak jak zresztą w filmie u mnie mówiłem, żeby też nie brać jeden do jednego tego, co robimy, bo to wcale tak nie działa.
Tak jest. Oczywiście.
To tak jakby nie wiem, co w sumie wziąć.
Tak, zdecydowanie zapraszam też na kanał Astrofaza, gdzie będzie podsumowanie naszego podsumowanie też po tych 5 tygodniach w zasadzie.
Mhm.
I one w najbliższych dniach się pojawi na kanale Astrofaza, więc zapraszam również.
No. Tam też troszkę jakichś dodatkowych rzeczy pewnie będzie, a tutaj są rzeczy, których tam nie ma, także mieszamy, mieszamy, mieszamy was wszystkich tutaj.
<laughs> Tak. No dobra, to co, działamy dalej.
Tak, teraz wchodzimy w ćwiczenia.
Ćwiczenia, no i dalej dieta.
I dalej dieta. Także trzymajcie kciuki, wszystko naraz, ale powiem wam, że zupełnie na luzie, na gładko, bez żadnego ciśnienia, bez żadnego, nie wiem, zżymania się, to jest najważniejsze.
I sen, i wszystko. Byle jak najmniej kryzysów.
Dobrze, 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 dobrze. Nie miałem, chyba że kryzys majonezowy. W ogóle jak to brzmi, jak <laughs> coś, czego mogłabyś się uczyć na historii.
Ale to mamy.
Kryzys majonezowy. <laughs>
Jak widzicie, poza kryzysem majonezowym idzie nam całkiem nieźle. Już za tydzień zapraszam Was na kolejne podsumowanie kolejnego tygodnia. I oczywiście zachęcam Was do zadawania pytań w komentarzach. Na te najciekawsze odpowiem przed kolejnym podsumowaniem. Do zobaczenia. Cześć, hejka.